Od kalkulatorów po smartfony. Technologia rewolucjonizuje nasze życie, udostępniając potężne narzędzie na wyciągnięcie ręki. Sztuczna inteligencja w Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć to kolejna ewolucja w tej podróży. Hej, mam na imię Natalia, pracuję dla firmy Microsoft, która już nie raz zaskoczyła nas świetnymi rozwiązaniami. Tym razem nie jest inaczej. Subskrypcja Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć oferuje niezrównaną wartość. Obejmuje ona narzędzia zwiększające produktywność dzięki aplikacjom instalowanym na komputerze, jak i dostępnym poprzez stronę internetową, tak zwane web apps. Oferuje bezpieczną przestrzeń dyskową w chmurze, zaawansowane zabezpieczenia, funkcje premium i najnowocześniejszą integrację ze sztuczną inteligencją. Wszystko to w ramach jednego, zawsze aktualnego planu. Te zaawansowane narzędzia sztucznej inteligencji, zaprojektowane do współpracy z Tobą, zwiększają produktywność i kreatywność jak nigdy dotąd. Oznacza to mniej czasu na żmudne zadania, a więcej na to, co naprawdę ważne. Skorzystaj z Copilot w aplikacji Word, aby zaoszczędzić czas i stworzyć nowe możliwości. Zaktualizuj swoje C V pod kątem konkretnych ofert pracy, podaj link i uzyskaj dopracowane C V w ciągu kilku sekund. Możesz nawet zaznaczyć sekcję, aby uzyskać opcję przeformułowania. To nadal Twoje C V, ale teraz potencjalnie zaoszczędziłeś wiele godzin swojego dnia, prosząc Copilot o pomoc bezpośrednio w aplikacji. Copilot nie służy tylko do pracy. Może pomóc wyeliminować stres związany z planowaniem wakacji. Tworząc plan podróży z zapisanych linków. Uzyskaj plan, a następnie poproś Copilot o sformatowanie go do tabeli w celu udostępnienia innym uczestnikom podróży. To także najlepsze narzędzie do planowania. Skoro mowa o podróżach, co zrobić z tymi wszystkimi niesamowitymi zdjęciami z wakacji? Włącz synchronizację zdjęć z telefonu na komputer P C lub Mac za pomocą OneDrive. Następnie użyj Designer w aplikacji zdjęcia, aby usunąć elementy rozpraszające uwagę, rozmyć tło lub użyć szablonów, aby nadać zdjęciom atrakcyjny wygląd. Korzystaj z dodatkowych kredytów Designer w ramach subskrypcji Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Pamiętaj, że kluczowym składnikiem Copilot jesteś Ty. Bez Twojej kontroli to tylko oprogramowanie. Z Tobą za sterami staje się potężnym narzędziem zwiększającym produktywność i kreatywność. Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć jest ulubionym rozwiązaniem milionów ludzi na całym świecie. Wyznaczają standardy dzięki niezrównanej obsłudze i ciągłym innowacjom. Najnowsze funkcje oparte na sztucznej inteligencji sprawiają, że środowisko jest bardziej wszechstronne niż kiedykolwiek wcześniej, przełamując bariery i oferując niesamowitą wartość. Wielkie dzięki za oglądanie. Napisz w komentarzu, którą funkcję wykorzystasz jako pierwszą. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybuj ten kanał, aby być na bieżąco z nowościami Microsoft. Do zobaczenia!